Cześć, witam serdecznie i tu tak właśnie w moje ręce wpadły kluczyki do takiego Tiggo 7. Tiggo właśnie przyjechały. Jest tutaj taki szary kolor, szaro-liliowy, fioletowy, ale też są srebrne i tutaj stoi też czarny. I tak moim subiektywnym okiem, takie pierwsze wrażenie, spróbuję coś Wam opowiedzieć na temat tych samochodów. Mam pierwszy raz styczność z tym autem, widziałem je tylko w internecie, w katalogu. Także moje pierwsze wrażenie. Z przodu duży grill, też tam z diamencikami utopionymi. Światła w technologii LED, fajnie się ta lampa komponuje, poniżej czujniki parkowania, mamy też halogeny. Tak to naciskam jakoś aż tak, powiem Wam, nie jest to jakoś tam tandetnie zrobione, trzyma się to kupy. Sama bryła samochodu, taka klasyczna, nie? To są, jeżeli miałbym tutaj znaleźć jakieś podobieństwa, to te SUV-y japońskie mają, czy miały taką podobną linię. Bardzo fajny samochód, taka klasyczna też linia, nie jest taki rzucający się w oczy jakimiś detalami, elementami. No, tak wygląda to ładnie. To jest egzemplarz akurat plug-in. Tak, tutaj z prawej strony mamy miejsce na ładowanie. Widzę elektrycznie otwierana tylna klapa. Samochody dopiero przyjechały, jeszcze nie są przygotowane, są w trybie transportowym, także pewnie trzeba je rozfoliować, rozkonserwować i przygotować do wydania klientowi. Tu zaglądamy pod ten duży styropian, mamy akumulator rozruchowy, no i mamy falownik, ładowarkę, konwerter, jak to nazwie, tak? Ale też jak sobie popatrzymy na sposób ułożenia i komponenty, no to oczywiście odnajdziemy tutaj podobieństwo do JQ7 hybrydowego, którego już pokazywałem na jednym filmie. Tutaj nie ma żadnych mat, tylko z boku są dywaniki. Tutaj jest goła blacha. Bagażnik wydaje się być dużo większy niż na przykład w Omodzie 5 czy w JQ7. Takie jest moje subiektywne wrażenie na pierwszy rzut oka. Mamy z tyłu trzy zagłówki. Oparcia tylnych foteli widzę są dzielone. <clears throat> 3, 2 trzecie, 1 trzecia. Gdzieś tam jeden z widzów w komentarzach zarzucił, że Omoda chyba nie ma uchwytów na siatkę. No tutaj już jakieś uchwyty się pojawiają, tak? Czyli jakiś plusik. Klapa się bardzo fajnie zamyka z dociąganiem.
Jeżeli chodzi o felgi, tutaj akurat mamy założone takie opony Maxxisy. No zobaczymy, jakie będą doświadczenia z tymi oponami. A felgi są takie aluminiowe, pełne. No pewnie chodzi o opory powietrza. No ale w takiej mocnej zabudowie, nie? Czyli nie widać wnętrza tego układu hamulcowego. To, co niektórzy lubią, tutaj jest felga taka zabudowana. No i zaglądnijmy sobie do środka. Bardzo dużo komponentów takich wymiennych. No jednak jest to koncern Chery. I między tymi samochodami się to wymienia. No ale zobaczcie, tutaj znalazłem sobie na przykład pamięć foteli. Tego jeszcze nie widziałem. Tu przełączniki lusterek i szyb jak najbardziej podobne, takie same jak w pozostałych samochodach. Tapicerka przeszyta skórą, fajne w dotyku. No tak, to jest taki odstaje, taki jakby nałożony element. Nie jest to wpuszczone, też taki fajny design, mi się podoba. Bardzo ładna taka biała nitka, też przeszycie. No i do tego momentu w zasadzie wszystko jest wykonane <clears throat> z materiału. I dopiero ten dolny boczek już jest plastikowy. System nagłośnienia Sony. Fotel oczywiście ustawiany elektrycznie. Kierownica, ten Virtual Cockpit jak najbardziej już znamy, opatrzył nam się. Tak jak i w Omodzie, tak samo jak i Jaecoo 7. Tutaj nam się pojawia taki dodatkowy panel. To fajne, tak? Bo mamy skrócony dostęp do tych funkcji, które nas najbardziej interesują, jeżeli chodzi o klimatyzację. Tutaj Tiggo wraca do drążka zmiany biegów. No, taka gałka zalewajka, jak ja to mówię. No, ładna w dotyku, czy się podoba, rzecz gustu. Nie? Ja tak akurat średnio, ale osąd pozostawiam Wam. No i panel sterowania tutaj funkcjami, biegami i trybami jazdy. Tutaj widzę jest head-up. To też taki fajny gadżet. Deska wygląda w taki sposób. Poszarpiemy. No, słuchajcie. Kurde, no nie czeszczy, no. A, no weź, zaczeszcz. No nie chcę. Nie będziemy czegoś wyrywać, ale trzyma się to w kupie. Zrobimy jeszcze test schowka. O, widzicie? Nie? Czyli da się zrobić schowek, który nie skacze. Nie ma tutaj żadnego luzu. Otwórzmy.
Tak. No i to in plus. Szklany panoramiczny dach otwierany w przedniej części. Podsufitka jest taka szara. Nie jest jasna. Jest taka szarawa, ale bardzo ładna. Tutaj też mamy taki kolejny panel sterowania tym szyberdachem i zasłoną. I wskakujemy na tylną kanapę. No tapicerka skórzana. To jest ten materiał, tak jak <clears throat> w Omodzie. Boczek tak samo. Do połowy zabudowany z materiałami i tak dalej, a już dolna część już plastik. Siądziemy sobie do środka. Fajnie się siedzi, dużo miejsca. Wygodnie. Mamy tutaj nawiew, jakąś taką półeczkę, schowek. No i to takie profilowane fotele, nie? To też już znamy z innych modeli grupy Chery. Podświetlenie LEDowe. Powiem Wam, że z tyłu bardzo sympatycznie się siedzi i to auto robi takie wrażenie, no takiego, nie przechodzi mi przez gardło, Europejczyka, nie? Naprawdę nie ma tutaj jakichś takich wydziwiarskich rzeczy. No poza może tą gałką zalewajką, ale jest to takie zrobione w stylu eleganckiej prostoty. Jak widzicie, też są przyciemniane szyby w tylnej części nadwozia. Jeszcze taki widok oczyma pasażera. Wygląda to tak. Tutaj mamy dywaniki welurowe. Przepraszam Was, że szarpię, ale chcę złapać jakiś taki detal, który trzeszczy, stuka, puka jeszcze nie znalazłem. No i zajrzyjmy pod maskę. No tutaj już zrobili coś takiego. <laughs> No, chyba trochę za dużo, nie jesteśmy w plastiku, nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni. No ale została włożona taka zabudowa plastikowa. Ale całkiem łatwo udało mi się ją ściągnąć. No i tutaj mamy tą jednostkę napędową znaną z JQ7. To jest ten silnik SRQ RH4J15, czyli pojemność 1.5. Ten 143-konny, produkowany przez koncern Acteco. Także też tutaj widać powtarzalność komponentów, powtarzalność marki. No te układy hybrydowe się dość fajnie sprawują. To, co mi się podoba w tych autach, że nie oszczędzają na tych sprężynach gazowych. Nie? Każdego Chińczyka, jak otwierasz maskę, no to masz tą sprężynę gazową.
Też zachęcam producentów europejskich, żeby jednak do tego wrócili. No a tutaj przez chwilę możemy sobie pooglądać czarne Tiggo. Bardzo dziękuję za Wasze komentarze, za Wasze uwagi. Jest to dla mnie bardzo cenne. Wybaczcie za jakość filmu, że on jest trochę chaotyczny, ale wypatrzyłem to autko tutaj na placu i od razu chciałem coś nagrać. Oczywiście jak będzie więcej czasu, będą ku temu warunki, to spróbuję zrobić taki przegląd bardziej ciekawszy. No i oczywiście podniesiemy sobie to auto do góry. Także bardzo dziękuję za uwagę, serdecznie pozdrawiam, zapraszam do klikania łapki w górę i subskrypcji mojego kanału. Cześć!